No cześć, z tej strony Adam, pokażę wam dzisiaj, dlaczego jest skrzynia biegów w samochodzie, dlaczego jest przydatna. No bo tam zauważyłem, że niektórych to wręcz, wręcz oburza. Jak to skrzynia w samochodzie elektrycznym? No coś takiego, nie? No ale jest, bo jest wymierną korzyścią tutaj. Zaraz wam pokażę, na przykładzie, specjalnie pokazuję wam w tej chwili, e, pokazuję wam e, wyświetlacz poboru prądu. Możecie zwrócić uwagę, jedziemy siedemdziesiąt na godzinę na trzecim biegu i zużycie mieliśmy sto sześćdziesiąt, tak? Amper. Teraz jedziemy siedemdziesiąt, mamy czwarty bieg, zobaczcie, zużycie mamy w granicach dziewięćdziesięciu, tak? No niestety w ruchu trudno mi będzie wam to teraz pokazać dokładnie, ale zaraz zmienimy tutaj pas, pojedziemy sobie tutaj przepisowe siedemdziesiąt i teraz jedziemy na czwóreczce w okolicach siedemdziesięciu, zobaczcie, mamy zużycie osiemdziesiąt. Zobaczcie, co się stanie, jak dam piąty bieg. Mamy teraz piąteczkę i jedziemy sobie i mamy, zobaczcie, mamy to, te, te skoki nie bierzcie pod uwagę, bo to jest normalne, zobaczcie, jedziemy na piątce, mamy zużycie sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt amper, tak? Czyli mamy niemal o połowę mniejsze zużycie, ee, dając wyższy bieg, tak? Paradoksalnie by się wydawało, że to auto powinno wtedy więcej zabierać tego prądu. No tak do końca nie jest. E, dlatego, że hmm, e, tak samo silnik elektryczny musi pobrać dla swojej własnej pracy, podobnie jak silnik spalinowy, też musi pobrać energię, tak? Tu wiadomo, ta sprawność tego silnika tutaj jest nieporównywalnie, nieporównywalnie większa, tak? Silnik elektryczny, silnik spalinowy ma tam powiedzmy z czterdzieści procent sprawności maksymalnej, jakie naprawdę dobre jednostki. A ten silnik tutaj ma powiedzmy tam ponad dziewięćdziesiąt procent tej sprawności. Niemniej jednak im ma się kręcić z wyższą prędkością obrotową na tych niższych biegach, tym pobiera więcej energii. I stąd właśnie e, zbliżam się na tym silniku do, e, do takich, prawda, zasięgów, które są zarezerwowane dla samochodów o, o wyższych e, pojemnościach e, baterii. Dlatego, że ja mam stosunkowo małe zużycie energii, bo to jest w okolicach dziesięć kilowatogodzin na sto kilometrów. A samochody, które mają tylko to przełożenie bezpośrednie, no to tak jakbyśmy właśnie, zobaczcie, dajmy na to teraz mamy zużycie, powiedzmy tam, bo zobaczcie, jedziemy sobie, no teraz zwolniłem troszkę, ale zobaczcie, powiedzmy, żeby utrzymać tą prędkość, to siedemdziesiąt na godzinę, no to zobaczcie, mamy powiedzmy siedemdziesiąt, Powiedzmy średnio mamy siedemdziesiąt amper, tak? Jak dam, oj, muszę się znowu zatrzymać, ale jak teraz dam na przykład trzeci bieg i będę chciał utrzymać te siedemdziesiąt, to zobaczcie, co jest. Mamy to, o czym mówię, zużycie mamy ponad, no akurat teraz przyspieszyłem, ale zużycie jest niemal raz, yy, niemal raz wyższe, tak? No i to, mm, to jest yy, ogromnym plusem tej skrzyni biegów tutaj, bo ja mogę sobie tym zużyciem żonglować, tak? Mogę na przykład teraz zobaczcie, jedziemy na drugim biegu i żeby na tym drugim biegu utrzymać prędkość taką, jak tu wszyscy jadą, to zobaczcie, jakie mamy zużycie, czterysta amper niemal, tak? A damy sobie piąty bieg, zobaczcie, daję piąteczkę. I teraz zobaczcie, jakie mamy zużycie, <laughs> te sześćdziesiąt siedemdziesiąt amper, no. Zobaczcie, no stuwa, no powiedzmy, no bo teraz jakby rozpędzam go, tak? Ale zasadniczo powiedzmy sto. No to zobaczcie, jest niemal trzykrotnie mniejsze zużycie jest, e, z, z, używając e, skrzyni biegów, tak? <clears throat> No wiadomo, że dla wielu z was to będzie rozwiązanie niewygodne, ale no ja akurat jeżdżę tymi samochodami, które mamy ze skrzynią biegów i dotąd, jak pomyślicie, to wszyscy tak jeździliśmy, albo większość. I dało się, tak? Tutaj jakby nie ma z tym, ja z tym nie mam problemu. No a mnie to naprawdę rzutuje na zasięgi, to bardzo, bardzo yy, mocno. Możemy w ten sposób uzyskać naprawdę dużo, dużo większy zasięg, że po prostu warto tej skrzyni używać, tak? Nie wspominając o tym właśnie, że mm, no to ruszanie po kolei na tych biegach też jest korzystniejsze. Na przykład zobaczcie, no teraz dam trzeci bieg, tak? I tak samo ruszę i pojadę, zobaczcie, ruszam, jadę, ale żeby ruszyć tak efektywnie, to zobaczcie, jakie jest zużycie. Od razu będziemy mieć kilkaset amper zużycia, tak? No, zobaczcie, dwieście, trzysta amper i on tak samo, on ruszy i pojedzie. I, i mniej więcej w większości tych samochodów typu B M W i trzy, Nissan Leaf, Kia Kona, eh, Hyundai Kona, tak, Kia na przykład, e-Niro, no to tak to właśnie tam funkcjonuje, czyli mamy jakby to, co mam teraz, tak? Mamy, mamy powiedzmy włożony tam trzeci bieg zapięty, czyli to stałe zazębienie tej skrzyni, no i zobaczcie, jedziemy, tak jak inni użytkownicy ruchu, ale zużycie jest. Wtedy ma, w tym momencie mamy dwieście amper, tak? Przejadę tutaj kawałek, tak żebyście to mniej więcej widzieli. Tam w tych, w tych samochodach nie ma wyświetlacza zużycia y, faktycznego energii w, w amperach, ile one pobierają w danej chwili, ale takie zjawisko tam właśnie występuje, tak? No teraz jedziemy typowym elektrykiem, powiedzmy, tak? Mamy stałe, stałe, no, stałe zazębienie, tak? Powiedzmy trójka. No teraz akurat hamuję.
Nierozmontowanej z drogą.
Ale mniej więcej zużycie będzie dużo wyższe. Sobie zobaczcie przez chwilę, zobaczcie, trzysta amper, dwieście pięćdziesiąt amper. Żeby utrzymać ten, to tempo, którym tutaj jadą samochody, no to niestety zużycie jest dużo wyższe, tak? Jeszcze kawałek przejadę, żebyście mieli obraz tego. Musimy tutaj zwolnić. Będziecie mieć obraz tego. To, co tam się pojawia, jak zwalniam te, te ampery, no to to jest powrót do silnika prądu. Jeżeli nie wyświetla się minus, to znaczy, że jest powrót, e, powrót do baterii e, prądu, tak? No a jak jest minus, to jest właśnie to zużycie, no. I zaraz zobaczycie, przejedziemy. No szkoda, że nie ma jakiejś takiej prostej. Może by wtedy lepiej to wam pokazać. <clears throat> Ale możecie obserwować mniej więcej, jakie to jest zużycie, że tu mamy no stosunkowo duże, tak? W stosunku do tego, jak jedziemy, bo nie jedziemy szybko, a jednak jest zużycie. No zobaczcie, nie? Jedziemy, jedziemy siedemdziesiąt na godzinę, teraz osiemdziesiąt, zobaczcie, jakie mamy. dwieście amper, ponad dwieście amper, no mamy teraz troszkę więcej na godzinę, ale zwalniamy. Ładujemy akumulatory, przy okazji sobie to zobaczcie, jak ładuję, zobaczcie, dwieście amper wraca. No i tak to mniej więcej wygląda w przypadku jazdy na tym przełożeniu bezpośrednim, tak? No, a teraz zobaczcie, teraz damy kawałek, pojedziemy na piątym biegu. Utrzymać, postaram się utrzymać mniej więcej podobną prędkość, chociaż wjeżdżamy w teren zabudowany, ale mi to nic nie przeszkadza. Zobaczycie, że nawet przy stosunkowo tam niedużej prędkości da się na piątce jechać i naprawdę będzie malutkie zużycie. Zobaczcie, teraz jedziemy sobie w terenie zabudowanym, jedziemy te pięćdziesiąt na godzinę. Zobaczcie, jakie mamy zużycie. dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć amper, zobaczcie. Naprawdę warto, inaczej. Nie żałuję, że zostawiłem skrzynię biegów. Tak jak wspomniałem, z wielu względów. Po pierwsze, o wiele łatwiej jest zmontować coś takiego w całość, tak? Nie da się bezpośrednio podłączyć silnika pod, pod półosie. Poza tym <laughs> bez przekładni on i tak nie dałby rady. To, że on się kręci siedem tysięcy obrotów ponad, ale on nie ma na tyle mocy, żeby bezpośrednio przełożyć to na, na, na koło, tak? Poza tym koło nie może się kręcić z taką prędkością, bo byśmy jakieś kosmiczne prędkości osiągali, jakiej, jakich no nie dałoby się wykorzystać. Poza tym nie, samochód nie miałby mocy. To, że on ma tyle koni, ale nie możemy tego bezpośrednio przekładać na, na koła, tak? No to tyle, myślę, jesteście świadomi tego. Także z mojej perspektywy skrzynia biegów, no to są podwójne korzyści dla mnie. Raz, że łatwiej to było zmontować, a dwa, no że sami widzicie, nie? Jedziemy na piątce, nieduże prędkości i samochód sobie świetnie radzi, tak? Niedużo zużywa, tak? A gdybyśmy jechali na innym biegu, byłoby to dużo wyższe zużycie. Yy, jeszcze jeden aspekt.
To, że tam się oburzacie, że jakim cudem w samochodzie elektrycznym skrzynia biegów, no ale to z całym szacunkiem <clears throat> to wynika tylko z waszej niewiedzy, dlatego że część samochodów ma skrzynię biegów. <laughs> Może nie wiecie o tym, ale <clears throat> głównym powodem, dla których większość samochodów nie ma skrzyni biegów, no to wiadomo, że jest, yy, to są względy ekonomiczne, tak? Po pierwsze, no taką skrzynię wyprodukować trzeba, trzeba tam tych przełożeń więcej i tak dalej, żeby... A to są koszty, tak? Więc każda redukcja kosztów jest korzyścią dla, dla fabryki, tak? Druga rzecz jest taka na przykład, że z uwagi na to, ile trzeba pomieścić na pokładzie mm, takiego samochodu baterii, które mają sporą masę, no to nie mamy po prostu możliwości yy, za bardzo, inaczej, no to szukają ci yy, konstruktorzy, ci inżynierowie yy, oszczędności, tak?
Roznakowanie. Studia. Katowice. Kolegium Europejskie.
W, gdzie tam, prawda, można coś ująć, czy, czego się można pozbyć, żeby ten samochód był jak najlżejszy, żeby się mieścił w tych założeniach, które tam konstruktorzy, czy tam zleceniodawca, jakaś tam fabryka yy, przewidziała, tak? No ale jak już tu mówimy o takich samochodach, tak jak tam jakieś tam B M W i trzy, czy właśnie ta Kia, czy, czy tam, prawda, jakiś Hyundai, no to te samochodziki, czy Nissan Leaf, bardzo popularny samochodzik, no to one nie mają tej skrzyni, no z tego względu, że faktycznie, no tam przede wszystkim liczy się ekonomia, tak? Ale na przykład, sprawdźcie sobie, e, już Porsche Taycan ma skrzynię biegów. Oczywiście to skrzynia, to może, może skrzynia to jest za dużo powiedziane, albo yy, zbyt na wyrost, dlatego że tam użytkownik jako tako nie może tych biegów zmieniać. Yy, robi to za niego komputer, ale tam te biegi są. Sprawdźcie sobie, on ma dwa biegi. Nie wiem, czy nie któryś model Tesli też. Nie pamiętam który, ale wydaje mi się, że któryś model też ma dwa biegi. Tak? Czyli właśnie yy, ktoś już e, analizował to, tak? Jakie jest zużycie prądu, prawda, podczas ruszania na tym przełożeniu takim, powiedzmy, bezpośrednim, a jakie by mogło być, gdybyśmy obniżyli to przełożenie właśnie choćby na taki ruch miejski, tak? Czy analogicznie na ruch jakiś autostradowy, tak? Więc wiem, że w tych samochodach w ten sposób się to odbywa, tak? Dlatego znowu się to sprowadza do tego, że mm, że jakby ja to już analizowałem, tak? Co będzie korzystniejsze, czy tą skrzynię zostawić, czy nie, nie? Że <clears throat> to nie jest do końca tak, że koleś wpadł na głupi pomysł i zostawił skrzynię oszołom, jak mógł zrobić i pozbyć się jej. <laughs> No owszem, ale właśnie jakim by to było kosztem i czy by to było faktycznie korzystniejsze, tak? No, tak to mniej więcej wygląda.
Z mojej perspektywy i tutaj no niestety bronię skrzyni biegów w elektrykach. A jeszcze na koniec jako ciekawostkę wam powiem, bo, bo też prawdopodobnie niewielu z was wie, może tylko ci, którzy śledzą ten rozwój tej elektromobilizacji, elektromobilności, czy jak to tam się fachowo nazywa, no to <clears throat> w tej chwili są prowadzone już analizy przez wytwórców samochodów właśnie pod kątem tego, żeby skrzynię, skrzynię, wprowadza, skrzynię biegów wprowadzać do samochodów, tak? Czyli ktoś już, prawda, sobie zadał ten trud, no, <laughs> że doszedł do takiego wniosku, że to będzie z korzyścią, tak? No, no nie wiem, może, może gdzieś kogoś podpatrzyli właśnie z takich małych podwórkowych <laughs> konstruktorów, bo wielu z tych, których ja znam i których gdzieś tam, prawda, spotkałem i tak dalej, no to oni właśnie w ten sposób zaczynali też, podobnie jak ja, dawali po prostu silnik do istniejącej w pojeździe skrzyni biegów, bo tak po prostu było najłatwiej. Także tak się sprawa wygląda, jak chodzi o skrzynię biegów.
Zatrzymano pięćset.
Następnym razem porozmawiamy, jak będzie chwila czasu, o, o tych kosztach, tak, które no też, też was tam nurtują i dajecie mi tam popalić też <laughs> różnymi tam, prawda, cytatami <clears throat> z lekcji ekonomii i tak dalej. No to <clears throat> tu tylko może te nadmienię i wspomnę, bo trudno mi pisać w, pod każdym z komentarzy takie jakieś sprostowanie na ten temat. E, wiele osób pisze do mnie na maila i tam mam czas i wtedy ja odpowiem tam dokładnie ze szczegółami, dlaczego tak czy tak i tak dalej, ale e, weźcie pod uwagę tutaj, że tak jak ja wspominałem już na, na filmie, że którymś tam, że samochód powstawał przez pewien okres czasu na różnych podzespołach, w międzyczasie to testowałem, czy to było warte, nie warte i tak dalej, i wiele, wiele z tych podzespołów naprawdę kupiłem bardzo okazyjnie.
Nieoznakowanie. Wyłączone. Święta Tradycja. Logowe Wyłączono.
Bardzo. I dlatego po prostu to nie jest tak, jak wy tam niektórzy mnie kwitujecie, że jestem wariatem, bo włożyłem sto tysięcy w Cinquecento warte trzysta złotych. No, <laughs> no nie włożyłem takich pieniędzy, bo ja nawet takimi pieniądzami nie dysponuję, <laughs> żeby się bawić. Ja bym sobie chętnie życzył, żeby mieć taki, taki budżet na eksperymenty. To wierzcie mi, to zupełnie inaczej by to wyglądało. <laughs> Na pewno by to było dużo jeszcze bardziej efektywnie, albo byłoby to, albo byłoby to zupełnie inne auto, inaczej zresztą przyjęte przez niektórych z was, no bo, no bo to no niestety, no zbiera niekiedy cęgi. <laughs> e, także reasumując, yy, weźcie to pod uwagę, że auto powstało za stosunkowo nieduże pieniądze. Niektórym tam pisałem, że pierwsza konwersja, ta z tych najstarszych filmów, to był koszt rzędu, nie wiem, do dwudziestu tysięcy może, może nawet nie.
Bo na przykład pierwszy silnik kosztował jakieś stosunkowo nieduże pieniądze, sterownik też. Bo wtedy nawet jeszcze ludzie, którzy posiadali takie rzeczy, właśnie tego typu silniki, których już dzisiaj nie ma, ale wtedy jeszcze były, bo to była stara technologia, gdzie motory robiło się duże, ciężkie, mocne, no to oni wtedy yy, nawet nie wiedzieli, co mają. Tak? Ja to kupiłem bardzo, bardzo tanio, bardzo okazyjnie, bo człowiek, od którego to kupiłem, był już w posiadaniu tego, ale sam szczerze przyznał, że to się nie ma prawa udać. I to był pan mechanik samochodowy, który był obyty z tym, z pojazdami, a mimo to, no nie chciał jakby tego kontynuować, tak? Ja jak to od niego brałem, to on powiedział, panie, to jest utopia. I to, <laughs> i to szczerze mi facet mówił, chociaż narażał się na to, że, że może mnie odwieźć od zakupu tego, no ale ja wiedziałem, po co przyjechałem i wiedziałem, że z pustymi rękami nie wrócę stamtąd, bo ja miałem, można powiedzieć, może więcej wiary w to. I no, <laughs> skończyło się jak się skończyło, że, że samochód jest już tyle lat i jeździ, no. Dobra, bo troszkę, troszkę się zrobiło melancholijnie. Także może tyle tutaj, jak chodzi o tą skrzynię biegów, a jak będzie chwila czasu, to nagram jakiś taki filmik może jeszcze z innych aspektów, o które pytacie. Także pozdrawiam Was, wszystkiego dobrego.